Precyzyjne kopiowanie obiektów w AutoCAD to nie tylko dokładność, ale też realna oszczędność czasu podczas codziennej pracy. Każda zbędna linia pomocnicza czy przesunięcie wydłuża wykonanie dokumentacji. Dlatego warto znać techniki kopiowania bez tworzenia geometrii pomocniczej. Jedną z nich jest opcja od podczas wskazywania drugiego punktu w poleceniu kopiuj. Rozważmy typową sytuację. Mamy duży kwadrat, którego lewy, dolny narożnik ma być punktem bazowym kopiowania, a obok małego prostokąta wstawiamy duży o pięć milimetrów. W standardowym podejściu wiele osób tworzy linie pomocnicze lub przesuwa obiekty na oko. AutoCAD oferuje jednak znacznie dokładniejsze i szybsze rozwiązanie. Krok pierwszy. Uruchom polecenie kopiuj w zakładce Narzędzia główne. Możesz też wpisać kopiuj lub podkreślenie kopii w wierszu poleceń. Krok drugi. Wskaż duży prostokąt do skopiowania i zatwierdź Enter. Krok trzeci. Wskaż punkt bazowy kopiowania. Lewy, dolny narożnik dużego kwadratu. Gotowe. Jeśli ta porada była dla Ciebie pomocna, kliknij kciuk w górę. Po więcej, subskrybuj nasz kanał albo newsletter.